Przed przystąpieniem do przyjęcia porządku obrad pozwolę sobie oddać głos pani Katarzynie Klimaszewskiej, która złoży taką ciepłą informację dotyczącą sekcji pływackiej. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Katarzyna Klimaszewska, Gminny Ośrodek Sportu. Drodzy Państwo, chciałabym dzisiaj tak szybko przed Waszymi pracami, za chwilę sesyjnymi, przedstawić grupę dzieci, które są liderami naszej sekcji pływackiej. Sekcja pływacka U K S G O S Raszyn powstała w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku dzięki przychylności G O S-u, władz gminy Raszyn oraz zaradności rodziców. Wcześniej przez wiele lat była tworem, można powiedzieć, bez swoich, bez zarejestrowania, bez N I P u, REGON-u, K R S-u i wszystkich dokumentów stwierdzających oficjalność tej sekcji. Dziś mamy sekcję, która zrzesza około pięćdziesięciu zawodników. W zamierzeniu umieszczenia w nazwie klubu G O S była ścisła współpraca Gminnego Ośrodka Sportu. Przede wszystkim chodziło o pływanie, która miałaby być bazą dydaktyczną dla dzieciaków, które się zrzeszyły w tym klubie, i promowanie gminy Raszyn na zawodach w Polsce przede wszystkim, a także później po ich rozwoju za granicą. Poza trenowaniem w roku szkolnym organizuje klub także wyjazdy na obozy pływackie, zarówno latem, jak i zimą. Aktualnie w sekcji pływackiej trenuje, tak jak powiedziałam, około pięćdziesięciu zawodników. Sekcja się cały czas rozwija. W najbliższym czasie planują tworzenie nowych sekcji pływania dla niepełnosprawnych oraz sekcji pływania Masters plus dwadzieścia pięć. Sekcja zaczynała z garstką dzieci, dziś jest ich coraz więcej. Te dzieciaki są, można powiedzieć, częścią pływalni. Ich ciężka praca jest wykazywana codziennie rano. Oni już o szóstej rano, nawet wcześniej, za pięć szósta potrafią przyjść na trening i przed swoją szkołą, przed zajęciami szkolnymi trenować. Część dzieci jeszcze się uczy w Raszynie, ale część jeździ już do Warszawy do szkoły, także to jest dla nich wielki wysiłek. I po południu mają drugie zajęcia. Także ja, te dzieci są dla mnie prawdziwymi przyjaciółmi. One tak naprawdę budują wizerunek gminy, budują wizerunek e, sportu w gminie. E, I to, co nas powinno cieszyć, i myślę, że już e, od momentu powstania mamy trzy lata, jest z wielką przyjemnością i dumą chciałabym przedstawić Wam największych liderów tej sekcji. Myślę, że takie wyróżnienie dla nich, dla sekcji, będzie wielką motywy-, motywacją. Bardzo proszę, będę czytać z imienia nazwiska. Zapraszam tutaj e, do przodu pan wójt gminy Raszyn, pan Andrzej Zaręba, pan Dariusz Marcinkowski, przewodniczący gminy Raszyn oraz pan Ireneusz Kopel, przewodniczący Komisji Sportu, wręczą Wam e, wyróżnienia. Adrianna Niewiadomska, zapraszam. Srebrna i brązowa.
Ada, Ada jest srebrno-brązową medalistką Mistrzostw Polski. E, osiągnęła minimum na pierwsze Igrzyska Europejskie w Baku w Azerbejdżanie i w tym roku będzie tam reprezentować nie tylko G O S, nie tylko Raszyn, ale też Polskę. Brawa dla nich. Brawa dla nich. E, Ines Pogorzelska, dwukrotna srebrna medalistka Mistrzostw Polski w dwa tysiące trzynastym roku. Jeszcze wiceprzewodniczący pan y, Sławomir Ostrzyżek także wręcza nagrody. Aleksandra Polańska, srebrna i brązowa medalistka Mistrzostw Polski. Julia Ajbariak otrzymała, znaczy zakwalifikowała się do finału klasy A, pierwsza dziesiątka w Polsce. Teraz, jak to powiedzieć, uczestnik albo najmłodszy w grupie liderów, ale bardzo ambitny i z nie mniejszą satysfakcją trenuje i zdobywa e, uznanie wśród sędziów na wszystkich mistrzostwach, Bruno Kazimierczak. Bruno jest w pierwszej dziesiątce najlepszych zawodników w Polsce w swojej kategorii wiekowej. Bardzo duże rokowania ma na przyszłość.
Albert Jędrzejewski, pierwsza dziesiątka najlepszych zawodników w Polsce. Bardzo duże rokowania na przyszłość. Adrian Sadowski, finalista Mistrzostw Polski. Bardzo duży postęp od początku swojej kariery zrobił i ma wielkie notowania na przyszłość. Kacper Kępa, finalista Mistrzostw Polski z wielkimi notowaniami na przyszłość. Brawa dla naszej dziesiątki. Drodzy Państwo, jak zaczynaliśmy, otworzyliśmy tą sekcję, nikt w nią nie wierzył. To była garstka dzieci z żadnymi pomysłami naszymi. Ciężką pracą, zaangażowaniem wszystkim udało nam się zdobyć to, co najważniejsze. O Raszynie słyszymy w Polsce, jeśli chodzi o tą kategorię sportową. Nie odbyłoby się to bez trenerów, którzy są ojcami tego sukcesu. Ja sobie pozwolę zacytować dla nich w ramach szacunku taki krótki cytat znalazłam. Trener jest kimś, kto mówi ci to, czego nie chcesz słyszeć, który widzi to, czego nie chcesz widzieć, po to, żebyś był kimś, kim zawsze chciałeś być. Robert Daniszewski oraz Szymon Rutkowski. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, jak widać, środki przeznaczone przez samorząd gminy faktycznie dają efekty. Na jesieni mieliśmy możliwość podziękować oklaskami i być dumnym tym, że wreszcie drużyna K S Raszyn piłkarska, która obchodzi w tym roku pięćdziesięciolecie, awansowała do czwartej ligi. A tu, jak widzimy, sekcja, która działa bardzo krótko, ma już sukcesy krajowe. I też dzisiaj przed chwilą dostałem informację o Ryszardzie Kingu, który został mistrzem Polski juniorów do lat osiemnastu. Także jak widać, w młodzieży jest siła i liczymy na to, że samorząd dalej te środki będzie przekazywał, nie będzie żałował tych pieniędzy, a przede wszystkim, że powstanie hala sportowa w gminie Raszyn. Dziękuję bardzo. Panie Tadeuszu, widziałem skrzywienie pewne, ale mówię, hala sportowa to jest marzenie wielu, wielu sportowców w tej gminie. Było.